Cześć kochani, witam Was po raz kolejny na kanale FAN GIER TECH. Ja jestem Piotr, a dzisiaj chciałem pogadać z Wami o tym, czy warto jeszcze kupić Xboxa. Jakiegokolwiek Xboxa, Series X, Series S, a więc nie przedłużajmy, zapraszam Was do materiału. Ale skąd w ogóle to pytanie, czy jeszcze warto kupić Xboxa? Bo słuchajcie, no jeśli wiecie, no to albo nie wiecie, to się dowiecie, że Xbox, czyli Microsoft, zaczął wypuszczać swoje gry, swoje flagowe gry, ekskluzywne gry na konsole konkurencji, na Nintendo Switch czy też na PlayStation. No i właśnie kolejną grą, która trafi chociażby na PlayStation 5, będzie kultowa ścigałka z firmy Microsoft, będzie to Forza Horizon 5. Osoby, które nie mają PC-ta, które nie mają Xboxa, a posiadają PlayStation 5, będą mogły zagrać właśnie w tą kultową ścigałkę, jaką jest Forza Horizon 5. Chociaż ma już 3 lata, ponad 3 lata, jest to naprawdę bardzo, bardzo dobry tytuł. Wiele godzin w niego grałem kilka lat temu, właśnie ze 2 lata temu i bardzo mi się podobał, chociaż no troszeczkę mi się znudził, ale to jest inna kwestia. Jeżeli chodzi o samą grę, to jest naprawdę bardzo dobrze wykonana i jest bardzo, bardzo grywalna. No i teraz pytanie powstaje takie, jeżeli Xbox będzie szedł dalej tą drogą i będzie wydawał swoje gry na konsolę konkurencji, na Switcha, na PlayStation, to czy w ogóle warto pomyśleć o zakupie ich konsoli Xboxa Series X czy Xboxa Series S? Otóż ja Wam odpowiem prosto. Ja uważam, że tak. Że osoby, które nie są fanboyami PlayStation, osoby, które nie są zwolennikami bardzo dobrych gier przygodowych, tylko na przykład grają w jakieś ścigałki, w jakieś FPS-y, grają w gry sportowe typu NBA, FIFA, no FIFA już nie ma, ale wiecie, o co mi chodzi, no to będą z Xboxa bardzo zadowolone. Ja uważam, że konsola Xbox Series X, w szczególności tutaj mówię o tej konsoli, to jest bardzo dobra konsola, że jest świetnie wykonana, że jest naprawdę bardzo dobrze przemyślana i nic nie mam jej do zarzucenia. Jeżeli chodzi o samą techniczną sprawę Xboxa Series X, jest to naprawdę kawał dobrego sprzętu, jeżeli chodzi o chłodzenie, wykonanie, plastiki. I ja osobiście uważam, że tą konsolę warto kupić, jeżeli komuś nie zależy na tych grach od PlayStation typu Uncharted, The Last of Us, Horizon Zero Dawn, Horizon Forbidden West, no to nie ma takiego problemu, aby właśnie kupił sobie Xboxa. Xbox posiada wiele ciekawych rozwiązań, chociażby GamePass, gdzie gry od Microsoftu, od ich prywatnych tam właśnie studii, te, które mają powykupowane, trafia w day one, czyli pierwszego dnia. Jeżeli subskrybujemy Game Passa, mamy dostęp do takich właśnie perełek, chociażby Stalker, Indiana Jones, ja już te gry mam ograne i tak dalej, i tak dalej. To właśnie takie wyścigi, jeżeli pojawi się Forza Horizon 6 na przykład w przyszłym roku, czy Gears of War nowy, te gry trafią w day one do Game Passa i ja na Xboxie będę mógł je bez problemu od razu ograć. Natomiast osoby, które posiadają PlayStation 5, jeżeli te gry faktycznie wyjdą na PlayStation 5, no to będą musiały je kupić za pełną cenę, czyli pewnie te 300 zł, 350 zł, czy może nawet 400 zł, bo gry idą teraz bardzo mocno do góry, są coraz droższe i te osoby nie będą mogły skorzystać z Game Passa na konsoli PlayStation 5. I jeszcze bardzo ciekawą funkcją, którą uwielbiam w moim Xboxie, jest tak zwany szybki powrót do gry, czyli mam uruchomioną grę, na przykład Microsoft Flight Simulator, Forza Horizon 5 i Stalkera i ja pomiędzy tymi grami mogę się płynnie przemieszczać bez żadnych czasów ładowania, bez niczego, po prostu zjeżdżam w Quick Resume, klikam jeden przycisk i już jestem w innej grze w tym samym momencie, w którym skończyłem. Uważam to za rewelacyjną funkcję, często z niej korzystam, bo kiedy mam tylko chwilę i siadam do Xboxa, no to od razu, słuchajcie, włączam telewizor, biorę pada do ręki, Quick Resume i jestem w tym samym miejscu dokładnie, gdzie skończyłem. Gra mi się uruchamia bez zapisywania, bez niczego. Jest to piękna funkcja, ona naprawdę świetnie się sprawuje i uważam, że Microsoft świetnie to przemyślał i brakuje mi tego na przykład w PlayStation 5. Fajnie by było, gdyby PlayStation 5 miało bardzo podobną funkcję, czy nawet wręcz bym sobie życzył, żeby była taka sama. Ceny konsol, słuchajcie, patrzyłem sobie ostatnio i <laughs> co ciekawe, za Xboxa trzeba zapłacić tyle samo, co w tej chwili, co ja dawałem za swojego 3 lata temu. Te konsole w ogóle praktycznie nie staniały. No i to też jest jakiś problem. No nie wiem, czy to jest problem. No generalnie chodzi mi o to, że te konsole nie tanieją. One cały czas trzymają swoją cenę. No to jeżeli byście poszukiwali Xboxa, w Wielkiej Brytanii konsole Xbox Series X, te podstawowe wersje są w pełni dostępne. Natomiast te edycje, które zostały zaprezentowane jakiś czas temu, czyli ta biała wersja bez napędu z 1-terabajtowym dyskiem, nie jest dostępna. Nie wiem, dlaczego Xbox w ogóle tę konsolę pokazał. Nie wiem, po co je ogłosił, jeżeli tych konsol nie da się w żaden sposób dostać, nie da się ich w żaden sposób kupić. No i jeżeli chodzi na przykład jeszcze o taką fajną rzecz w Xboxie, którą bardzo lubię, to jest to, że jest dobra kompatybilność wsteczna, bo na przykład w takie gry, moje ulubione gry, takie jak Prey od Bethesdy, nie zagram sobie na PlayStation 5 w 60 klatkach, a na Xboxie Series X dostanę tam natywne 4K i 60 klatek, bo ta gra dostała właśnie taki feature. Kolejną grą jest na przykład Alien Isolation, którego bardzo uwielbiam. Na PlayStation 5 działa w 30 klatkach, na Xboxie Series X działa w 60 klatkach. I takich przykładów mógłbym tutaj mnożyć, gdzie rozdzielczość jest dużo wyższa na Xboxie Series X na przykład niż na PlayStation 5 w tych starszych tytułach i te gry działają po prostu na Xboxie Series X dużo lepiej niż na PlayStation 5, bo zostały w jakiś sposób tam do tego update'owane. Dlatego to mi się bardzo podoba. Ja uważam, że Xbox Series X nadal jest bardzo dobrym wyborem dla graczy. Jest to kawał dobrego sprzętu i może naprawdę się podobać. Ja jestem ze swojego zadowolony i szczerze mogę Wam polecić. Mówię, jeżeli nie zależy Wam na grach typowo od Sony PlayStation, tych ich ekskluzywach, a wiem, że jest wiele takich osób, piszecie mi w komentarzach, że te ekskluzywy od PlayStation w ogóle Was nie ruszają, nie gracie w takie gry właśnie jak Uncharted, czy The Last of Us, czy chociażby Horizon Zero Dawn, Detroit i tak dalej. <laughs> Tych gier naprawdę jest dużo na PlayStation i to trzeba przyznać, że PlayStation szczególnie w poprzedniej generacji, czyli za takiego pełnego życia PlayStation 4, to tych ekskluzywów trochę wypluła, dobrych ekskluzywów. No i na Xboxie tego brakuje. Xbox tak naprawdę uważam szczerze, jeżeli chodzi o gry, no to nie ma takiej swojej tożsamości. Trochę ta tożsamość Xboxa jest zaburzona. Uważam, że te gry, no one są do jakichś nisz kierowane, tak? No taki Halo, ja w to na przykład nie gram. Dla mnie ta gra, ona nie ma dla mnie racji bytu, jeżeli chodzi o fun. Forza Horizon 5 zagram. W Microsoft Flight Simulator 2024 zagram. Uwielbiam tą grę, nawet mam sticka do latania i świetna jest ta gierka. Ale mówię, nie wszystkie gry trafiają od Microsoftu do pewnej puli graczy i na odwrót, tak? Te gry od PlayStation nie trafiają do tej puli graczy, które lubią Xboxa. Dlatego jeżeli planujesz kupić Xboxa Series X, Series S Ci odradzam, chociaż lubię tę konsolkę, bo jeżeli chodzi o jej stosunek jakości do ceny, to seria S ma naprawdę dobrą stosunek jakości do ceny, bo na tej małej, białej konsolce, czy też czarnej, tej Carbon Black, można pograć naprawdę we wszystkie najnowsze tytuły w miarę rozsądnej grafice. Kiedy ktoś nie jest zbytnio wymagający i ma telewizor ten Full HD czy 1440p, no to powinien być zadowolony z tej małej konsolki Xbox Series S. Natomiast X jest rewelacyjną konsolą i szczerze ją polecam. Nie będę hejtował Microsoftu, nie będę hejtował Xboxa, bo lubię obie konsole, lubię PlayStation, lubię Xboxa. Fajnie by było w ogóle, gdyby gry trafiały w pierwszy dzień do wszystkich, żeby Sony wypuszczała gry i na Xboxa, a Xbox wypuszczał w pierwszy dzień do gry na Sony PlayStation. I to by było świetne. Byśmy mieli dostęp, nie byłoby żadnej rywalizacji, nikt by się nie czaił. Każdy by mógł zagrać to, co lubi na swojej ulubionej platformie, wybierając jedną z tych konsol. Napiszcie, kochani, co wy myślicie o tym. Czy lubicie Xboxa, czy szukacie Xboxa, czy chcielibyście kupić Xboxa i czy nie przeszkadza Wam to, że Xbox czy Microsoft idzie taką drogą, wydając gry na PlayStation. Ja już życzę Wam wszystkiego dobrego, dzięki za oglądanie, zostawcie mi łapkę, jeżeli film Ci się podobał, zasubskrybuj. Tymczasem na razie, cześć.
Chciałbym podziękować za Twoje wsparcie na moim kanale. Twój like, komentarz i subskrypcja oznaczają dla mnie wiele. Mam małą prośbę. Jeśli spodobał Ci się ten film, czy mógłbyś go udostępnić w swoich mediach społecznościowych? Razem możemy dotrzeć do większej liczby osób. Dziękuję Ci za wszystko i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych filmach.